Czy kiedykolwiek wydawało ci się, że wiesz już wszystko na dany temat, a potem dowiadujesz się, że nie wiesz jeszcze wszystkiego? Antidotum na dezinformację jest Antidotum. W tym wydaniu Antidotum rozważymy, czy objawiony w starożytności Bóg Stwórca i treści biblijne były źródłem inspiracji dla powstania innych religii. A także zbadamy, od kogo bezpośrednio wywodzi się współczesna ludzkość i dowiemy się, czy miliardy lat w przestrzeni kosmicznej nie są równe 6 tysiącom lat biblijnego czasu na Ziemi. Z perspektywy antropologicznej prymitywne religie, a szczególnie animizm, mają naturalne korzenie wpasowujące się w rozwój ewolucyjny, niezależne od sfer moralnych i duchowych. Ich źródło wywodzi się z ludzkiego strachu przed jego środowiskiem naturalnym. Tak więc według antropologów religie zostały stworzone przez ludzi. Takie pojęcie oczywiście zakłada istnienie prymitywnego człowieka, niedysponującego większą wiedzą o świecie, w którym żyje i bez umiejętności formowania złożonych idei dotyczących ludzkiej egzystencji. Z perspektywy chrześcijańskiej Bóg istniał przed stworzeniem świata i stworzeniem człowieka w osobie Adama. Od niego też ludzie z pokolenia na pokolenie czerpali wiedzę o Bogu Stwórcy. Nie wiemy, czy przedpotopowa ludzkość czciła innych bogów, jednakże Biblia jasno mówi o odstępstwie w wyznawaniu Boga objawionego Noemu przez jego popotopowych potomków i o stworzeniu przez nich pierwszych prymitywnych religii świata w akcie buntu. To z kolei jest dowodem, że wszystkie religie świata wywodzą się z wiedzy o Bogu objawionym na kartach Pisma Świętego, a nie są wytworem wyobraźni prymitywnych potomków rzekomego wspólnego przodka z małpami, tak jak to przedstawiają nam ewolucyjni antropolodzy.
Treści biblijne są wszystko związane z stworzeniem świata, więc możliwe, że inne religie tam stworzyli swoje ludzkie pojęcie, co to znaczy swoje dojście do Boga. Nawet to jest pisane w Biblii o różne sposoby, które ludzie próbowali zbudować swoją drogę do Boga.
I don't know everything in my religion, unfortunately, but Islam is at least after the Christianism. So maybe we can say that from Christianism, the Islam was created.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Oni czerpali z Biblii, czerpią do tej pory i interpretują to jednak po swojemu, tak?
No na pewno, na przykład judaizm jest posługuje się chyba pierwszymi 5 księgami Starego Testamentu. Myślę, że tak, no bo nawet chyba w islamie jest jakaś wspominka o Jezusie czy coś takiego.
Myślę, że tak. No tak.
No trudno powiedzieć, aczkolwiek no wydaje mi się, że najprawdopodobniej tak było, tak mogło być, że to właśnie najpierw była Biblia, a potem powstawały inne religie.
Myślę, że religie ewoluowały obok siebie, a nie jedna jest inspiracją dla drugiej.
Myślę, że każda religia mogła mieć inne źródło.
No ja uważam, Bóg jest jeden, a każdy wierzy inaczej. To wszystko.
Do powstania innych religii? Myślę, że nie. Posiadam troszeczkę za małą wiedzę na ten temat, natomiast uważam, że są niektóre religie, które znacząco różnią się od naszej i w związku z powyższym nie mogła nasza stanowić podstawę do budowy innych fundamentów. Tym bardziej, że jedne sięgają kilku tysięcy lat, a niektóre kilkadziesiąt tysięcy lat wstecz.
To zależy, o jakie religie pytamy. <laughs> Religie chrześcijańskie?
I think Christians shouldn't claim that we are the best or the first ones. I think it was also kind of an evolution. Many people had the idea of believing in things, maybe in former times in stones or whatever, and somewhen they decided to believe in gods. And I think it's not the idea of just Christians. Every or many other people had other gods, and due to this, it was a step-by-step and side-by-side evolution.
No myślę, że w pewien sposób każda religia się ze sobą łączy, mają jakie, znaczy może nie wszystkie, bo też nie wszystkie znam, ale te, które znam, to jednak one mają jakieś wspólne rzeczy albo podobne, tak, podobnie coś kultują albo, no wydaje mi się, że jak najbardziej tak.
Każda religia świata rości sobie prawo do wyłączności na nieomylną wiedzę o Bogu. Każda z nich przedstawia go w swój własny sposób. Ale tak naprawdę skąd ludzie czerpią wiedzę o Bogu? Z tym pytaniem zwracam się do doktora Mateusza Wichary, naszego pierwszego gościa w Antidotum. Kiedy i gdzie powstały pierwsze religie?
Wielu osobom wydaje się, że religie powstały z lęku przed jakimiś tajemnymi mocami, z jakiegoś antropomorfizowania natury, księżyca, lasu, rzek, wody, powietrza. I to jest teoria, która brzmi dobrze. Myślę, że nie można jakby zarzucić jej sensu. Natomiast w trakcie XIX, XX wieku, szczególnie kiedy wielu misjonarzy chrześcijańskich dociera do właśnie zupełnie nowych plemion, plemion, których jeszcze wcześniej nie spotkano, spotyka się z pierwotnymi wierzeniami. W tych pierwotnych wierzeniach bardzo często okazuje się, że pierwotne nie są właśnie te szamańskie naleciałości, ale wiara w Stwórcę, który z jakichś powodów, różnych powodów, tu się już różne powody pojawiają, jest daleki, a może stał się daleki i te politeistyczne naddatki są pewną koniecznością związaną z bytowaniem, z problemami, sytuacją, w jakiej określone plemiona czy ludy się znalazły. A więc okazuje się, że raczej na pierwotny wygląda monoteizm, natomiast te wszystkie politeistyczne wątki religijne związane były właśnie z egzystencją ludzką, która gdzieś była powiązana z tymi bezpośrednimi, silnymi mocami.
Czy islam jest dobrym przykładem religii opartej o teksty Starego Testamentu i religii żydowskiej?
Czyli nie do końca rozumiem, co oznaczać ma to dobrym. No jest na pewno oparty. Natomiast no, wartościowanie dobry, czyli jaki?
Prawdziwy czy dobry przykład, że rzeczywiście z tekstu Starego Testamentu, można powiedzieć, zbudowany został nowy odłam religii?
Mhm. Znaczy, no wszystkie trzy religie, największe monoteistyczne, czyli judaizm, chrześcijaństwo i islam, są nazywane religiami abrahamowymi. A to dlatego, że one wszystkie się wiążą z tą jedną postacią, która się pojawia w 12 rozdziale Księgi Rodzaju. I one wszystkie się do niej odnoszą. Natomiast wszystkie trzy w inny sposób. Z perspektywy islamu, tym najważniejszym potomkiem Abrahama jest nie Izaak, ale Ismael. I to on jest tym, o którego chodzi. To jest tym, z którym się Bóg związał w historii. Z perspektywy żydowskiej mamy opowieść o cielesnych potomkach Abrahama, a więc narodzie żydowskim. I to on jest ośrodkiem Bożego zainteresowania od tego momentu, kiedy Bóg związał się z Abrahamem, aż do dzisiaj. Z perspektywy chrześcijańskiej dziećmi Abrahama są nie tylko i wyłącznie, a może nawet inaczej, nie są już obecnie sami tylko cieleśni potomkowie Abrahama, ale potomkowie duchowi, ci, którzy wstępują w ślady wiary Abrahama. Teraz w jaki sposób możemy rozstrzygnąć, która z tych trzech religii jest prawdziwa. No to jest dosyć trudne pytanie i ciężko mi jest w kilku słowach wskazać jakiś właściwy test, ale wydaje mi się, że najlepszym testem w takiej sytuacji byłoby sprawdzenie, na ile zgodna określona religia jest ze swoimi własnymi księgami i czy te własne księgi można w spójny sposób w rzeczywistości realizować.
Noe był dziewiątym potomkiem Adama w linii mesjańskiej, z której także poprzez Abrahama i króla Dawida wywodzi się Jezus. Według zapisu biblijnego ten ostatni przedpotopowy patriarcha Starego Testamentu jest także protoplastą współczesnego człowieka, a jego synowie są przodkami wszystkich narodów i grup etnicznych na ziemi.
Nie mamy takiego stuprocentowego przekazu, że akurat od tych trzech synów tak po potopie pochodzimy, tak? Nie wiem, <laughs> naprawdę nie wiem.
Nie, nie jest możliwe.
To by było trudne i bardzo długotrwały proces, no ale czy od trzech osób? Nie.
Ja uważam, że tak, jako chrześcijanka, że tak. Że to na pewno jesteśmy jakimiś dziećmi ich, tak? Jakby nie było.
Tyle narodowości, że to by tak było trudne do pojęcia, że moglibyśmy być wszyscy córkami, synami i to wszystko tak mogłoby się łączyć. Wydaje mi się, że nie.
Ciężko na to pytanie odpowiedzieć. Nie wiem, nie zastanawiałem się nigdy nad tym.
Może tak być, chociaż niekoniecznie.
Nie. Myślę, że tak, to co ja rozumiem z czytania Biblii.
Każdy obecnie żyjący człowiek prawdopodobnie jest w stanie prześledzić swój rodowód do mniej więcej trzeciego pokolenia. Aczkolwiek większość ludzi nie poznała osobiście swojego pradziada. Jednakże dzięki zapisom biblijnym każdy z nas może dowiedzieć się, że jest spokrewniony z patriarchami Starego Testamentu, prehistorycznej linii mesjańskiej i może uważać ich za swoich dalekich przodków, począwszy od Adama przez Noego, włącznie z jego trzema synami. O historii pochodzenia współczesnej ludzkości będę rozmawiał ze Sławomirem Bilińskim. Genealogia od Adama do Noego to nie tylko zapis pokoleń, ale także historia przedpotopowej linii mesjańskiej, z której wywodzi się Jezus. Jakie dowody znajdujemy w Biblii na to, że Jezus był potomkiem Adama, Noego, Abrahama i króla Dawida?
Biblia wykazuje niezwykłą dbałość o genealogię, a zwłaszcza o genealogię Jezusa. Pierwszy rozdział pierwszej księgi Nowego Testamentu, Ewangelii Mateusza, zaczyna się właśnie rodowodem Jezusa. Wykazany jest tam rodowód Jezusa aż do Abrahama. Z kolei drugi z ewangelistów, Łukasz, w swojej Ewangelii dowodzi, był historykiem, przywiązywał większą dbałość do takich szczegółów historycznych, do faktów, dowodzi, że Jezus wywodził się aż od Adama.
Gdybyśmy nawet zajrzeli do Starego Testamentu, to tam genealogie również mają swoje miejsce. Genealogia Adama do Noego w pierwszej księdze Rodzaju jest wywiedziona. I później pokolenie po potopie, które przetrwało potop, Noe i jego synowie wraz z żonami, dalej są wykazani w takim drzewie genealogicznym do czasów Abrahama. Więc jest to ciągłość Starego Testamentu z Nowym i spójność tej dbałości właśnie genealogicznej, która tworzy tą całość pokoleń od Jezusa aż do Adama.
Czy rozproszenie ludzkości spod wieży Babel przyczyniło się do stworzenia tych grup językowych, etnicznych, a w konsekwencji wszystkich starożytnych narodów, które przez czas przekształciły się w narody współczesności?
Wydarzenia związane z wieżą Babel jednoznacznie opisują, że przyczyną właśnie tego rozproszenia było nadanie ludzkości różnych języków, bo do tej pory cała ludzkość miała jeden język, posługiwała się jedną mową. I przyczyną, dla której tak się stało, było przekraczanie Bożego nakazu napełniania ziemi ludźmi. Ludzie zjednoczyli się w jednym miejscu, chcieli zbudować wieżę i stworzyć sobie jedno imię, zbudować własne poczucie bezpieczeństwa, własne mocarstwo, własne idee promować. Nie były one zgodne z ideą Bożą dla człowieka. I ewidentnie widać, że zamysłem Boga było właśnie rozproszenie ludzi z tego miejsca, nadanie im różnych języków i Księga Rodzaju w jednoznaczny sposób opisuje, że był to początek dla powstania rodzin, grup językowych, które potem przemieniły się w klany, w państwa, w królestwa i dały początek państwom, które niektóre, czy narodom, niektóre przetrwały do dzisiaj, niektóre oczywiście przestały istnieć i ustąpiły miejsca innym narodom. Wszystko to zależne było od rozwoju cywilizacyjnego poszczególnych narodów, od ich wpływów z sąsiednimi krajami, z innymi, z wymianą kulturową czy technologiczną sąsiadów. Jeżeli były bardziej wyizolowane, ten postęp oczywiście następował w inny sposób niż w otoczeniu innych kultur rozwijających się.
Oponenci biblijnej osi czasowej, potwierdzającej młodą Ziemię, bo mającej zaledwie 6000 lat, proponują wiek wszechświata i Ziemi liczony w miliardach lat, którego początek bierze się od enigmatycznego wydarzenia, Wielkiego Wybuchu, do dzisiaj bliżej nieokreślonego stanu osobliwości, którego pochodzenia nikt nie potrafi wyjaśnić. Jak długo istnieje świat? Tysiące czy miliardy lat?
No to też tak mam różne opinie na ten temat. Nie wiem, to musiałabym bardziej przemyśleć, ale na tę chwilę myślę, że chodzi o ten wielki wybuch, raczej tą ewolucję i tak dalej, tą raczej naturalną i tą boską.
Myślę, że te kilka miliardów lat, no bo te najpierw przecież były te całe dinozaury, te jaszczurki i nie było ludzi, więc no to wszystko.
Nie, no chyba te parę miliardów lat, no bo ewolucja i takie inne rzeczy. Też od dinozaurów się wszystko zaczęło, od płazów i tak dalej.
No najpierw były te dinozaury, potem jaszczurki, jakieś rośliny, a potem jakoś no się stworzyły.
No, dla mnie wielki wybuch bardziej jest przemawiający, chociaż też nie do końca mamy dowody, że to faktycznie tak mogło być.
We say that everything began from the Big Bang, so this is a bit my opinion, yes.
Zdecydowanie biblijna.
Ja również uważam, że biblijna.
The Big Bang was the beginning of everything, but to start a Big Bang, there must be something, that's for sure.
Dowody naukowe mówią kilkanaście milionów lat temu.
Od wielkiego wybuchu. Powolny, długotrwały proces ewolucji.
W Biblii jest tak, że najpierw był chaos. Może tym chaosem był właśnie ten wielki wybuch, tak? A potem Pan Bóg to poskładał. No ja sobie tak to interpretuję.
Współcześnie nauka określa długość historii Ziemi na okres około 4,5 miliarda lat, które miałyby upłynąć od czasu uformowania się naszej planety z pyłu krążącego wokół Słońca. Jednakże Biblia mówi coś innego. Według jej zapisu nasza planeta została stworzona mniej więcej 6000 lat temu. O historii i długości wieku Ziemi będę rozmawiał z Michałem Prończukiem, prezesem Biblijnego Towarzystwa Kreacjonistycznego. Dlaczego 6000 lat, a nie miliardy?
Przede wszystkim musimy zadać sobie pytanie, do kogo to pytanie jest skierowane. Czy do materialistów, ateistów, agnostyków, do chrześcijan, do muzułman, czy do hinduistów. Jeżeli pytamy chrześcijanina, to z definicji chrześcijaństwa wynika to, że Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu powinno być autorytetem. Jeżeli czytamy tekst Księgi Rodzaju, pierwszy rozdział, możemy wyciągnąć wnioski, że Bóg stworzył świat w 6 dni. Potem mamy podane wiek Adama, wiek kolejnych patriarchów i zliczając genealogię, ten wiek Ziemi nie wychodzi nam dłuższy niż 6, może 6,5 tysiąca lat. I teraz, czy można w tekście biblijnym znaleźć jakąś sugestię, że to może być inaczej?
Otóż jeżeli traktujemy to jako historyczny zapis, nie możemy tam znaleźć żadnych sugestii, żadnych wskazówek, które by pokazywały, że chodzi tutaj o inny okres czasu niż 6000 lat. Dodatkowym takim argumentem jest na przykład to, że Adam został stworzony szóstego dnia, czyli przeżył część szóstego dnia, cały siódmy dzień, a potem jeszcze 930 lat. Gdyby nie chodziło tutaj o lata, miałoby to być jakieś legendarne czy mityczne, to po co autor Mojżesz pisałby takie rzeczy? Nie wiadomo, ile wtedy Adam żył, jeżeli dni to były okresy jakieś długie.
Ta biblijna perspektywa zdaje się przeczyć wszystkiemu, co mówi współczesna nauka. I bardzo popularnym zarzutem, jaki słyszą zwolennicy młodego wieku Ziemi, jest pytanie, jak to możliwe, że obserwujemy dalekie obiekty astronomiczne, odległe nawet o setki czy miliardy lat świetlnych? Przecież powinniśmy widzieć tylko to, co jest co najwyżej 6000 lat świetlnych od Ziemi. Przecież prędkość światła jest stała. Jak byś to wyjaśnił?
To rzeczywiście, to jest najpoważniejszy zarzut z tych, które znam pod adresem tak zwanych młodoziemców, czyli ludzi wierzących, że świat ma tyle lat, ile Księga Rodzaju opisuje. Tak, to jest poważny zarzut, ale też jest na to odpowiedź. Dr Russell Humphreys stworzył taką teorię, nazywa się dylatacja czasu, zgodna oczywiście ze współczesną fizyką, fizyką Einsteina, gdzie twierdzi, że czas, zgodnie z tym, co powiedział Einstein oczywiście, biegnie inaczej w różnych miejscach. Mamy kilkanaście fragmentów w tekście Starego Testamentu, które mówią o tym, że Bóg rozciągał czy rozpraszał niebiosa i Humphreys twierdzi, że na granicach wszechświata czas biegł o wiele szybciej, więc pytanie jest o to, gdzie mierzymy ten wiek. Jeżeli chodzi o nas, tutaj obserwatorów na Ziemi, ten czas to jest około 6000 lat, ale gdybyśmy byli w innym miejscu wszechświata, być może to rzeczywiście byłyby miliardy lat. Także ten problem też jest rozwiązany i z tego co wiem, nie doczekał się jakiejś mocniejszej krytyki od strony formalnej.
Pomówmy teraz o innych metodach mierzenia wieku przedmiotów, jak datowanie artefaktów, skał wulkanicznych i skamielin metodami izotopowymi. Czy te są na tyle wiarygodne, że udowadniają długość istnienia Ziemi, tak jak pokazuje to tabela stratygraficzna?
Tak, rzeczywiście mamy metody izotopowe, to jest bardzo popularna metoda. Używana jest często, bo daje bardzo duże wyniki, ale mało kto wie, na czym ona polega. Izotop to jest pierwiastek troszeczkę innego rodzaju, nie będę tutaj wchodził w szczegóły. On po upływie jakiegoś czasu zamienia się albo w ten sam pierwiastek, tylko troszeczkę zmieniony, albo też w inny pierwiastek. I znając czas połowicznego rozpadu, kiedy 1 kilogram danego pierwiastka zamienia się w pół kilograma czegoś innego, możemy liczyć czas. Ale mamy tutaj trzy założenia, które przy tej metodzie są brane pod uwagę. Po pierwsze, nie wiemy, ile było na początku izotopu, Czy było jego 100%, czy było 50%, czy 10%. Ci, którzy zabierają się za tą metodę, zakładają, że zawsze było 100%. Nie wiemy tego. Poza tym zakładane stałe tempo rozpadu. Też tego nie wiemy. Żeby wiedzieć, znać odpowiedzi na te dwa założenia, musielibyśmy mieć wehikuł czasu. Nie mamy czegoś takiego. To są założenia. I trzecie założenie to jest takie, że jest to układ zamknięty, czyli ani produkt rozpadu, ani ten pierwotny izotop nie jest ani dodawany, ani zabierany. Dzisiaj wiemy, że izotopy czy też produkty rozpadu tworzą różne związki, a część z nich jest wypłukiwana przez wodę. To bardzo zmienia wynik. Wiemy na przykład, że skały wulkaniczne, które datowane są na 100-150 lat, bo wiemy, kiedy wybuchł wulkan, izotopami wydatowywane są na 3000 do 3 milionów lat. Widzimy, jak poważny jest to błąd. Dokładając jeszcze te dwa założenia wcześniejsze, te wyniki są absolutnie niewiarygodne.
Czy znasz może jakieś dowody, które by wskazywały czy podważały metody izotopowe?
No właśnie to są te elementy, które powiedziałem przed chwilą, czyli skały, które wiek znamy, bo jeżeli możemy porównać, bo mamy w zapiskach, że dany wulkan wybuchł tam w 1850 roku, bo mamy zapiski historyczne, ba nawet możemy mieć zdjęcia. Teraz bierzemy skałę, lawę, która tam jest, badamy i wychodzi nam wynik powiedzmy 2 miliony lat. To widzimy, że coś tutaj nie pasuje. To znaczy, że właśnie któreś z tych założeń jest niedobre. Albo pierwsze założenie, czyli nie wiemy, ile tam było tego izotopu, ile produktu rozpadu, albo prawdopodobnie właśnie to trzecie założenie, które mówi nam o układzie zamkniętym. Żadna skała nie jest układem zamkniętym. To wszystko jest na ziemi, to wszystko podlega erozji, wietrzeniu, woda się dostaje, która właśnie wypłukuje te różne związki. Tak jak już wspomniałem, te metody są bardzo zawodne. To, co naprawdę możemy dowiedzieć się z metod izotopowych, to są tylko dwie rzeczy. Ile dzisiaj mamy tam izotopu i ile produktu rozpadu. Cała reszta to jest bardzo swobodna interpretacja.
Czy istnieją pozabiblijne argumenty, które by przemawiały za młodym wiekiem Ziemi, jak na przykład fizyczne procesy?
W sumie mamy około 300 metod datowania dzisiaj, z tego tylko kilka, góra kilkanaście pokazuje, że Ziemia jest bardzo stara. Natomiast cała reszta wskazuje nam, że Ziemia jest młoda. Na przykład wiemy, że dookoła właściwie Słońca krążą komety. Obieg komety dookoła Słońca jest bardzo krótki. Astronomowie wyliczają, że około 10 tysięcy lat. A nadal komety widzimy. Nie wiemy, skąd się biorą. Możemy też mierzyć zasolenie oceanów. Wiemy, ile soli co roku dostaje się do oceanów. Tutaj też mamy ograniczony wiek. Jeżeli byłaby woda zupełnie słodka, to maksymalnie po 100 tysiącach lat mogłaby być taka jak dzisiaj jest, nie wcześniej. Mamy też Na przykład rośliny, które są bardzo stare, trudno powiedzieć, czy w ogóle jaki jest ich górny pułap wieku. I wszystkie te najmocniejsze elementy datowania, właśnie jak dendrochronologiczne, czyli badając sekwoje, czy stare sosny, czy zapisy z naszej historii, nie sięgają dalej jak 5000 lat wstecz.
W następnym odcinku Antidotum odkryjemy, kiedy naprawdę żyły dinozaury i czy katastroficzny na skalę globalną potop, tak jak go opisuje biblijna Księga Rodzaju, jest zaistniałym faktem, czy też tylko legendą. Także prześledzimy szczegółowe badania zapisu biblijnego, przedstawiającego Arkę Noego jako statek, czy też barkę, mogącą pomieścić nie tylko wszystkie prehistoryczne zwierzęta lądowe i ptaki wraz z ośmiorgiem ludzi, ale także przetrwać największą katastrofę, jakiej doświadczył świat w całej swojej historii, globalny potop i jego katastroficzne skutki.